Siemaneczko, z tej strony Janek 13. Jest to druga część Q&A, w którym odpowiemy na pytanie użytkownika zarejestrowanego w Azerbejdżanie. A mianowicie jego nazwa użytkownika brzmi, już tutaj czytam, jest to Szymon Szymański niejaki. Nie wiemy, jakie pytanie może mieć użytkownik Azerbejdżanu. Czytam pytanie, jakie nam zadał ten użytkownik. Mam pytanie, jak wszyscy. Skąd Janek wziął mleko i ile musiał wypić, żeby stać się Jankiem? No dobra, no, za zadane pytanie trzeba odpowiedzieć. No, w poprzednim, a jeszcze w przedpoprzednim odcinku jem wspomniał o mleku, tak? Że mleko jest początkiem istnienia. No, żeby, to jest prosta sprawa, tak? Mleko jest wydalane z niejakich członków męskich w celu stworzenia istoty ludzkiej. Następnie istota ludzka w wieku mniej niż rok, dwa jest napojana mlekiem prosto z fantastycznej piłeczki zakończonej igiełką, tak? I dzięki temu wszyscy żyją tak samo ty, Szymonie, tak samo Janek. Ile musiał wypić, żeby stać się Jankiem? No słuchaj, Janek jest tutaj poważnym, przystojnym człowiekiem, więc Janek pije mleko z cycka prawie codziennie, więc... Lecimy dalej, skąd bierze się zwątpienie? Użytkownik Kacper Kolasa zadał pytanie. No to jest, zwątpienie jest prostą sprawą, gdyż zwątpienie bierze się z tego, że nie wiemy, co wykonać w danym momencie, który jest dla nas momentem potrzebnym do osiągnięcia chwały wewnątrz wewnętrznej, tak? Wewnątrz wewnętrznej to jest taki skrót myślowy, mam tu na myśli wewnątrz nas, ale z naszej drugiej osobowości wewnętrznej, tak? Taki skrót myślowy zastosowany przeze mnie, tak? Żebyście tutaj nie myśleli, że tutaj jakieś farmazony wam Janek wkręca. Janek nie wkręca żadnych farmazonów, tak? Użytkownik Kacper Kolas, ale z innego konta chłopak, ma dwa konta, zobacz, jaki światowy. Zapytał, oczywiście nie mam tego pytania tutaj napisanego, tylko tak z głowy lecę, nie? Więc jak coś pomylę, to tak sorry, nie? No i tutaj było pytanie, ile chleba miał Jezus? To jest proste jak but, tak? Jest jeden chleb, dzielimy go na dwa, są dwa chleby. Dwa chleby dzielimy na cztery, są cztery. I cztery dzielimy na następne części, jest ich 8, 16, 24 i tak dalej, tak?
No, to prosta matematyka, no nie będę was uczył, tak. A co ciekawe, użytkownik pochodzi z Jerozolimy, to chyba jakiś chrześcijanin. Dobra, to chyba było na tyle, zadawajcie więcej pytań Jankowi, Janek wam będzie odpowiadał na wszelkie wątpliwości. I uwaga, konkurs. Ten, kto odgadnie moją zagadkę, ma do wygrania taką kozacką bransoletę. Pytanie brzmi, ile sposobów jest na osiągnięcie paratermicznego sukcesu, który pozwoli ci osiągnąć jak najwięcej w kwestii elektroniczno-technicznej technologii? Pytanie możecie odpowiadać do północy dzisiejszego dnia. Siemano!